W życiu często stajemy przed trudnymi wyborami. Rodzina czy kariera, przyjaciele czy partner, kawa czy herbata, kombi czy kombi. Jak co roku po Sylwestrze polska publika poczuła się co najmniej zmieszana. Minusy dobrodziejstwa ogromu stacji telewizyjnych po raz kolejny zebrało swoje żniwo. Na dwóch kanałach w tym samym czasie grano ten sam utwór. Na żywo. Co więcej, obie formacje mówią o sobie per kombi. Czyżby uwielbiany przez miliony Polaków zespół miał sobowtóra? Czy jest możliwe, że któraś ze stacji kłamie na temat nadawania w czasie rzeczywistym? No i najważniejsze, czy mnie jako fana muzyki powinno to obchodzić? Nadeszła pora, by przekonać się, czy mitoza kochanej przez wielu formacji przyczyniła się do urozmaicenia polskiej sceny muzycznej. Dziś postaram się dokonać ostatecznego rozróżnienia obu zespołów, tak by wszystko pozostało na zawsze black and white. Zanim zaczniemy, chcę zaznaczyć, że chcę jak najmniej skupiać się na tym dramowym aspekcie schizmy kombi. Wszelkie spory i legalne potyczki będę omawiała, gdy to będzie absolutnie konieczne. Na polskim YouTubie już są ludzie, którzy omówili całą sagę od początku do końca. Ja chcę się skupić tutaj bardziej na muzyce i tym, co oba zespoły mają do zaoferowania, wiecie, artystycznie. Jakby mi zależało na patrzeniu, jak starsi panowie się kłócą o pieniądze, to bym się częściej widywała z rodziną. W połowie lat siedemdziesiątych Bałtycka Agencja Artystyczna, czyli jednostka odpowiedzialna za praktycznie wszystkie wydarzenia w Trójmieście, łącznie z koncertami w ikonicznej Operze Leśnej, zaczęła otwierać się na muzyków spoza głównego nurtu. Jednym z ich pierwszych odkryć jest zespół Akcenty, formacja, której przewodził klawiszowiec Sławomir Łosowski. Działała ona od końca lat sześćdziesiątych, jednak dopiero w siedemdziesiątym piątym roku doszło do zmiany składu, który utrzyma się przez dekady. Wówczas wszystkich muzyków poza liderem zastąpili Waldemar Tkaczyk, Jan Pluta i Grzegorz Skawiński. Trójka grająca wcześniej pod nazwą Horoskop. Niejako wchłonięcie zespołu wpłynęło też na brzmienie. Wcześniej Łosowski z Akcentami grał kompozycje inspirowane jazzem, bluesem i R and B. Panowie od Horoskopu zaś specjalizowali się w pop-rocku. To, co tworzyli razem, musiało więc łączyć aspiracje obu obozów. Współpraca z tak komercyjnym podmiotem, jakim jest Bałtycka Agencja Artystyczna, wymagała również pewnych zmian wizerunkowych. Aby dotrzeć do nowej, większej publiki, zespół miał być cool. W opinii specjalistów z agencji przeszkodą była nazwa grupy. Nie tylko błędnie kojarzyła się ludziom z awangardową przeszłością, ale też była ich zdaniem obciachowa. Po obfitej burzy mózgów zdecydowano się na kombi. Kombi, bo zespół gra kombinacje wielu gatunków. Proste, nie?
Do tego przewodziło na myśl luksusowe wówczas auta typu kombi, a nic tak nie przykuwało wzroku P R L-owskiej widowni, jak nawiązywanie do rzeczy, na które nie było ich stać. Przez pierwsze pięć lat współpracy chłopaki zajmowały się głównie występami na festiwalach dla szeroko rozumianej młodzieży. Jednym z nich były koncerty w ramach serii Muzyka Młodej Generacji Pop Session, dzięki którym zespół znalazł się później na kasecie kompilacyjnej, która była wydana w siedemdziesiątym dziewiątym roku. Znalazły się tam trzy nowe, oryginalne utwory kombi. Wspomnienia z pleneru, Jestem wędrowcem i Pieniądze. Ten pierwszy ostatecznie stanie się pierwszym oficjalnym singlem zespołu. To, co nas interesuje, zaczyna się jednak dopiero potem. Wtedy, kiedy to zespół na dobre startuje z własnym materiałem. Ich pierwsze krążki, czyli Kombi z osiemdziesiątego i Królowie Życia z osiemdziesiątego drugiego, pokazują, jak daleko muzycy byli w stanie zajść, by znaleźć własne brzmienie. Łosowski chciał, aby w ramach integracji zespołu każdy miał okazję pisać materiał na płytę i zaskakująco nie jest to aż tak wyczuwalne w efekcie końcowym. Rockman Skawiński komponuje utwory z syntezatorami, a zajarany właśnie syntezatorami Łosowski odnajduje się jakoś w rockowych brzmieniach. To, co jednak zaskoczyło mnie chyba jeszcze bardziej, to to, jak wypchane disco są te płyty. Mamy na przykład singiel Przytul mnie, który czerpie inspirację z sensualnych utworów Donny Summer i Giorgio Morodera.
Przytul mnie, lampą nocy mi bądź.
Albo spójrzmy na funkową Teleniedzielę i Humor popsuty.
Niedziela, niedziela, to wielki kac, bo Sopocie co zgasła za nami.
Ich następne albumy dają nam to, co znamy do dziś. Perełki takie jak Słodkiego Miłego Życia, Black and White czy Kochać Cię za późno pochodzą właśnie z tego okresu. Wtedy to nasi bohaterowie zdecydowali się też na formułę, z którą będą kojarzeni już na dobre. Syntezatory i gitarowe brzmienie. Czyli w sumie pop lat osiemdziesiątych. Więc tak, Kombi zdecydował się na pop. I w sumie bardzo dobrze. Ich następne płyty są spójne, miłe i fajnie się zestarzały. Cieszę się też, że miejscami wciąż pozwalali sobie na te eksperymenty. Jak na przykład w piosence Nie poddawaj się, które prawie na pewno było inspirowane utworem Rapper's Delight.
Now what you hear is not a test, I'm rapping to the beat.
Koło kręcę się, nic nie bawi mnie i najchętniej bym coś zjadł.
To, co w polskiej muzyce tego okresu, no moim zdaniem jest zabawne, to to, jak wielu artystów ma swoją unikalną historię nabycia syntezatora. Każdy, jak sprowadził go z zachodu, to czuł się takim totalnym pionierem i miał w głowie inny zestaw zagranicznych inspiracji, przez co w sumie Polacy mieli dosyć spory wybór.
Słońce to my, ciemne chmury to my, nagłe sztormy.
Letnie burze.
To do niej tak płyniesz, aż na życia skraj.
Przez całe lata osiemdziesiąte kombi było dosyć sporym dealem w Polsce. Do tego stopnia, że mogli dostąpić największego zaszczytu, czyli opuszczenia kraju, by koncertować za granicą. Zespół koncertował po uhuhu, całej Europie. Mieli nawet okazję zagrać parę hiciorów po angielsku.
No hunger fighting when you say.
O ile ich obecność za granicą nie zakończyła się raczej światową sławą, o tyle w Polsce byli naprawdę kochani. Na terenie całego kraju powstawały liczne grupy fanów, a w osiemdziesiątym piątym roku ustanowiono oficjalny, centralny fan club KOMBI w Elblągu. Jego prezesi na mocy dokumentu podpisanego przez samego menedżera zespołu dostali boski mandat szerzenia nowiny na cały kraj. Wszystko to dzięki powołanemu przez nich wydawnictwu Głos Fana Kombi. Zinów było ogólnie sporo, ale ten miał ich znak jakości. Zespół przez cały okres działalności będzie miał dobry kontakt z fanami. Zapamiętajcie to, przyda się później. Teraz pora na tę ciężką część. Po wielkim sukcesie w latach osiemdziesiątych kombi w dziewięćdziesiątym drugim roku się rozpada. Pierwotnie mowa była o zawieszeniu działalności, ale niestety wszyscy wiemy, jak to się skończy. Przepraszam, jeśli dowiadujesz się w ten sposób. Skawiński i Tkaczyk zdecydowali się odejść na rzecz własnych projektów. Pierwsze sygnały rozbratu można było dostrzec już w solowym albumie Skawińskiego z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Album był promowany takimi wymownymi hitami jak Stracisz mnie i Z tobą czy bez ciebie. Muzycy wrócili do swoich pierwotnych brzmień. Powołali do życia projekt Skawalker, Skywalker, który później wraz z dołączeniem Agnieszki Chylińskiej przekształci się w dobrze znany zespół O N A. Serce kombi, czyli Sławomir Łosowski, postanowił w tym czasie oddać się życiu rodzinnemu, okazjonalnie wydając utwory stworzone wraz z synem Tomaszem. Przechodzimy do roku dwa tysiące trzeciego. To właśnie wtedy doszło do incydentu, przez który wszyscy tu dziś jesteśmy. Jeżeli wierzyć oficjalnej wersji, Sławomir Łosowski wówczas zaproponował kolegom powrót do wspólnego grania. On ogarnął sprawy życiowe, a O N A się rozpadło, więc była to idealna okazja do wznowienia działalności. Tak też pomyśleli jego koledzy z dawnych lat, dlatego chwilę wcześniej we trójkę wznowili granie pod nowym szyldem – Kombi, przez dwa i. Miało to symbolizować drugą odsłonę zespołu. No i nazwa kombi z wiadomych przyczyn była już zajęta. Niestety, nowa odsłona oznaczała też zmiany kadrowe. W składzie Komb dwa nie przewidziano miejsca na Łosowskiego. Z tym stanem rzeczy musimy być niestety pogodzeni do dnia dzisiejszego.
No więc jak brzmi nowy rozdział kombii? Tutaj jedno im trzeba przyznać. Jeżeli spojrzymy na ich dorobek nie jako muzyka na syntezatorach, a jako pop, to chłopaki nadal trzymają się tradycji. Ich muzyka brzmi jak to, co było popularne na początku dwudziestego pierwszego wieku. Pop-rockowe brzmienia z takim małym dodatkiem elektroniki. Dobrze się składa w sumie, bo chłopaki właśnie od rocka zaczynali, tylko tym razem są trochę dojrzalsi. Skawiński już tak nie eksperymentuje ze swoim wokalem. Teraz jest mniej teatralny i chyba bardziej dojrzały.
Widzę cię, widzę, nikniesz i niknie świat, piękna, szalona. Każde pokolenie ma własny czas. Każde pokolenie.
Dojrzalsza stała się również docelowa widownia ich muzyki. Nowe kombi ma mniej piosenek o rewolucji czy kacu, a znacznie więcej o rzeczach takich jak rozstanie, miłość i walka o związek. Muzyka również wydaje się trochę bardziej stonowana, jednak czasami zdarzają się eksperymenty, takie jak na przykład chaos w utworze Obłęd, Szalony Czas.
Obłęd, demony zła, twój normalny dzień to dzień ostatni.
Lub autotune a la Charli X C X w utworze Skarby.
Pospali, praca nie pozwala pospać.
Wiele ludzi mówiło i nadal mówi, że kombi przez dwa i to skok na hajs, komercha czy nawet słaba próba nabrania publiczności. Ja jednak nie mogę ich nienawidzieć. Nie wiemy w sumie, co tak naprawdę się działo między tymi ludźmi, więc kierowanie się tym, kto był tym dobrym, no też trochę jest bez sensu. Do tego, gdyby polegali tylko na starych piosenkach i znanej nazwie, nie mielibyśmy nowych hitów. A takich mieliśmy sporo. Dla większości ludzi połowa piosenek kombi, jakie znają, to właśnie te z późniejszego okresu. Jest to ogromny wyczyn jak na czwartą dekadę ich działalności muzycznej. A jak już jesteśmy przy działalności... Pamiętacie, jak mówiłam o tym, że kombi zawsze dbało o fanów? To była chyba najlepsza inwestycja w karierze Sławomira Łosowskiego. Kiedy kombi grało na wszelkich festiwalach i pojawiało się w telewizji, co bardziej wierni fani wiedzieli, że coś tu nie gra. Dzięki ich lojalności Łosowski mógł odbudować wizję kombi przez jedno i. Niejako wolny od oczekiwań mainstreamu mógł oddać się temu, co chyba kocha najbardziej – elektronice. Oglądając wywiady z nim, można poczuć, że jest on totalnym nerdem na punkcie syntezatorów. Słychać to też w jego muzyce. Nadal gra on klasyki kombi, ale w nowych, świeższych odsłonach. Ogólnie to polecam wam jego ostatni album z nowymi aranżacjami klasyków zespołu.
Wracając do fanów, to mam wrażenie, że pomimo tego, że KOMBII dominowało przez lata zerowe, to właśnie ta relacja z fanami i stała prezencja w internecie pozwoliły Łosowskiemu trochę lepiej się zestarzeć. Wówczas, kiedy strona KOMBII to dosłownie tylko ich wizytówka, nic nie można na niej zrobić, witryna tego drugiego zespołu to cała encyklopedia jego ponad czterdziestoletniej historii. Pan Łosowski regularnie nagrywa filmiki i odpowiada na pytania widzów. Do tego prywatnie zajmuje się rysunkiem i kolaboruje z artystami wizualnymi. Co może nie jest ważne w kontekście samej muzyki, ale w dobie wszechobecnego A I, no jest to na wagę złota. Może i stare kombi nie ma tylu fanów, ale z pewnością stworzyło wokół siebie bardziej zżytą społeczność. Właśnie dzięki tej społeczności zespół może nadal grać i tworzyć. Nie tylko świeże aranżacje, ale też i całkowicie nowe numery. Lata mijają, a oba zespoły tworzą i ani myślą rozstawać się ze sceną. Mam nadzieję, że po dzisiejszym filmiku macie już swoje ulubione kombi. A jak nie, to chociaż jesteście świadomi muzycznego dorobku obu, czy tam trzech zespołów. Z mojej strony to wszystko i jeżeli macie zapamiętać coś z dzisiejszej lekcji, to to, że człowiek człowiekowi wilkiem, a kombi, kombi, kombi.
Jeżeli tego słuchasz, to oznacza, że dotarłeś do końca filmiku. Gratulacje i dziękuję za obejrzenie całego materiału. Bo obejrzałeś cały, co nie? W takim razie nie pozostaje ci nic innego, jak zobaczenie moich innych filmików i oczywiście zasubskrybowanie mojego kanału. Do następnego.